No siema, tęczowe świry. Mamy dzień przed, w sumie kilka godzin przed dniami lata, więc dzisiaj tym się zajmiemy. Niestety, przeglądając ich wszystkie nastrójniki każdego z domowników, okazało się, że oni będą smutni na tym wyjeździe. Więc będzie to naprawdę super, niezapomniany, magiczny czas. Ale ja już tak się nakręciłem na tą Salvadoradę, żeby w końcu tam pojechać i zobaczyć, jak w ogóle wygląda ten pakiet rozgrywki, który, jak już dobrze wiecie, bo mówię to piąty raz, kupiłem. Hello, nie tak miało być, zniszczyliście mi to, ale nieważne, dokończę moją myśl. Kupiłem i oczywiście nie przegrałem, zatem... No nic, jak widzicie, musimy zaczynać. Spójrzcie na to, na przykład Adrianna. Ja widziałem to. Przyjaciel rodziny, który odszedł i tam rzeczywiście było, że już kilka godzin, ale nagle jej się pojawił ten nastrójnik, że bycie świadkiem śmierci, gdzie ona przecież od razu nie zauważyła, że ten ojciec umierał za jej plecami, więc trochę słabo. A Alan i jego właśnie mieliśmy sprawdzić, jak wygląda jego drzewo genealogiczne. Ja to znajdę spokojnie. Nie ma się czym martwić. Mhm. No widzicie, zmarła jego matka. Więc tak to działa. I on ma jeszcze dwie siostry. Marzanna w ogóle. Na, wiecie, tutaj takie imiona naprawdę, e, które pasują do tego nazwiska, to nagle takie... No ale Alan też, e, to nazwisko jest dziwne. Ale jakby nazwiska nie zmieniamy, zawsze będzie serducho, także e, tutaj pod tym względem nic się nie zmienia. Ja widzę, że jest mnóstwo prania do zrobienia, więc Alan, skoro już mm, ogarnąłeś pranie, to możesz to wszystko zrobić, przy okazji naprawić sznurek. Bo ja nie wiem nawet, ile ta wycieczka do Salvadora będzie nas kosztowała. I nie wiem, czy my możemy zabrać psa, także będzie trochę niepokojąco, ale ja myślę, że tą miskę włożymy komuś do wyposażenia, żeby, wiecie, nie było jakiegoś problemu, że nie mogę psa nagle nakarmić. A z, z tego kosza już nie zabrałeś tego, tak? On tam młotkiem. Myślę, że też sznurek naprawi. Zdecydowanie. To pusto. Dobra, okej. Widzicie, stukanie jednak pomogło i jeszcze coś się udało ten <laughs> odzyskać stąd. No i potem możesz się uprać, bo tych, tego, tych, tego prania było mnóstwo. Z tego, co pamiętam, z tego, co udało mi się gdzieś tam wyczytać, albo gdzieś tam u kogoś kiedyś obejrzeć chyba raz, albo nawet nie. Nie, czytałem o tym. Czytałam o tym na jakimś, wiecie, portalu o Simsach, że można w Salvadoradzie zginąć. No i ja nie chciałbym za bardzo, żeby to się wydarzyło. <laughs> Ostatnimi czasy to jest za dużo śmierci w tej serii, więc fajnie, gdyby ten wyjazd skończył się bez jakichś, wiecie, turbulencji dziwnych. Ten tam płacze. Jej ten nastrójnik zniknął, ale jest ten. Ale ja myślę, że jak ja wam zrobię płaczki kilkukrotnie dzisiaj, jakoś chociażby do drugiej w nocy, bo nie musimy przecież wyjechać, wiecie, od razu, To może wam trochę spadnie to, bo to jest aż męczące. Ile można? A Kinga jak u ciebie? No u ciebie są dwa dni, więc ja myślę, że ty trochę popłaczesz. Jak wrócisz z pracy, tam wygłosisz sobie jakieś mowy przy lustrze. I ja myślę, że wyjedziemy na tą Salvadoradę i chociaż w drugi dzień już będziesz taka jakaś, nie wiem, żywsza. No ale ona ma trzy dni, więc to jest sporo. To jest cały wyjazd. Tu już o pięciu to nawet nic nie wspomnę, nie? Ja miałem chyba na to pobrany w ogóle mod, żeby jakoś krócej to trwało, ale widzę, że on chyba przestał działać z jakąś aktualizacją. Jakby jej zostało chociaż kilka godzin, to wiecie, to by już było trochę inaczej. Do drugiej w nocy mogę ich wszystkich pomęczyć, ale dłużej już tak nie za bardzo. No z Alanem będzie w ogóle ciężko, ale może z dziewczynami trochę jakoś tak, wiecie, lepiej. Nie wiem, że będzie płakał na wyjeździe. To nie jest dla mnie jakiś problem, żeby oni na wyjeździe się popłakali. Tak myślę, czemu teraz nie zmienić tej fryzury, bo tak to jest taka typowa nastolatka. Nie wiem, czy dorośli ludzie takie noszą, powiedzcie mi. Przyszły do nas rachunki na tysiąc dziewięćset, więc ja nie wiem, czy jest nas stać na wyjazd do Salvadorady. Ej, dlaczego wstałaś? A, bo już coś będziesz realizowała, tak? Wyjazd na urlop i podróż, ale nie zrobiłaś tego. Nie, ty też nie wstałeś. Macie się wyspać do końca. Bo dopiero potem możemy jechać. Jak się wszyscy wyśpią, ogarną, zjedzą, wykąpią. No, z zabawy to akurat nie zwracam uwagi, bo na zabawę jedziemy tam, ale żeby wiecie, te podstawy były jakoś ogarnięte. Na sznurek możesz zanieść, a potem możesz iść zjeść dowolną rzecz z lodówki. E, ty nie, bo tu się zwolnił kibelek, zwolnił. Więc zrobimy tak. I proszę bardzo. I potem będziemy wyjeżdżać. Mam nadzieję, że nas stać na to, bo coś mi się wydaje, że nie bardzo. Zapomniałem o rachunkach w poniedziałek. <laughs> Alan taki smutny. Ma cztery dni. O, dwadzieścia trzy godziny i ty masz już... Ty masz już co? szesnaście. No to jest upał w ogóle maksymalny. Więc im jest jeszcze nawet ciepło. Ale jak już wszyscy zjedzą, to wtedy możemy stąd spadać. W ogóle nasza Adrianna jaką ma figurę spoko. To bieganie jej się przydało. Jak oni tak długo będą jeść, to my nigdy nie wyjedziemy. Dobra Kinga, ty jako głowa rodziny. E, więc tak, to chyba jest w domku. Nie. Nie. Coś powinno być urlop, o. O, psa można zabrać, a jakbyśmy go nie wzięli? Tylko on by, nie wiem, był w jakimś tam hotelu dla zwierząt. Jest coś takiego? Zobaczymy, może najwyżej cofnie nas, że nie możemy. Czyli tak, Salvador... W ogóle jest taki wybór, taki wybór. Mamy Salvadoradę. O Jezu, dobra. Mapa jest ogólnie bardzo duża, ale siedemset siedem na dzień.
To trochę dużo. No ale to jest osiem sypialni, tak? A my potrzebujemy dwie. Romantyczna aura, cisza i spokój. pięćset czyli tysiąc sto dziesięć. Tak? Tak, tysiąc sto dziesięć. Ale... Hmm. No tak, ale ile, zobaczymy, pieniędzy zmarnujemy na to, nie? Bo to jest pięćset, tak? A jest gdzieś mniej? Nie, to by było najtańsze. Ale wiecie co, Kinga jeszcze dostanie mm, za dzień wolny pieniądze, więc dzisiaj chyba nawet, więc y, możemy luźno pojechać i nie przejmować się tym, że nie wiem, nie będziemy mieli na jakieś jedzenie czy coś. Więc wybieramy to. W ogóle bardzo ładny dom chyba będzie. My jedziemy na dwa dni. Nie wiem, jak oni to liczą, bo tak jakby jedziemy dzisiaj i jeszcze jutro do końca dnia i potem wracamy. Więc ja nie wiem, jak oni nam to policzą, najwyżej nam coś cofną. Dobra, czyli tak. Jesteśmy na miejscu. Psa nie ma, jest w domu, o dziwo. Miał pełną miskę, więc powinien wytrwać te półtora dnia. Zresztą on jest taki samowystarczalny. Bo ja wcisnę play, niech oni sobie tam, wiecie, robią co chcą. Niech się rozrywkują, nie wiem, pływają w basenie. Witaj w dżungli. Alan, w ramach wynajmu do twojego wyposażenia dodano kilka czego. Przydatnych obiektów w poszukiwaniu przygód. Dobra, pływaj w smutku, to jest idealne. Rozbawiona, w ogóle nasza Elżbieta już jest rozbawiona, już ma gdzieś to, że ojciec zmarł niedawno. Jeżeli chodzi o jej pracę, to my to ogarniemy w kolejnym odcinku, tak samo z Alanem. Na razie to wiecie, my będziemy sobie tutaj ten, nie? A wiecie, nawet sama poszła się pocieszać, ten poszedł płakać, więc no, urlop się zaczyna super. Ale bardzo ładnie tutaj jest. I nawet jak się przysłuchacie, to są takie inne dźwięki lasu. Jest góra, tak? I na górze jest druga sypialnia. To ja myślę, że tutaj będzie Kinga e, i tu będziesz ty. Oni sobie wybrali to, więc ale ścinka. Ale ścinka. Co się dzieje? Adrianna i Alan. Zróbmy ten myk z menu. Chyba nie pomógł, ale wiecie co? Mi się wydaje, że Adrianna tu się bugowała. O, odzyskało. Bo pływała aż tutaj. Adrianna, Kinga, Boże. Dobra, wyłaź już z tej wody. Wiem, że jesteś smutna, ale to ci zaraz przejdzie. Za trzynaście godzin. Więc jutro spędzisz... O Boże, jakie dźwięki serio w tym lesie. Ale mogłabyś tutaj e, podać jakiś obiad wam. Pikantną zupę na przykład, o. No, żebyście na później mieli co zjeść po prostu. Zresztą nawet teraz, bo już jest czternasta. Ale on jest zadowolony. Pewnie mu będzie tak skakało wszystko, co czytasz. A ty dostałeś coś, tak? Jakieś pewnie maczety. Maczeta, środek na pająki, to się przyda. Ta praca domowa to już do sprzedania, bo jest nam nieprzydatna. Zobaczmy w ogóle, co Elżbieta tu ma. No, jakieś prace domowe, projekty i tak dalej, więc zobaczcie, już jest jakiś hajs. A ty się y, zawiesiłaś, dobra, to ja ci tu iksuję. Jak chcesz, to się zdrzemnij.
Tak cię podróż do Sylwadorady zmęczyła, rozumiem, że to daleko. Dobra, Alan, skoro ty jesteś najbardziej ogarnięty, to ja myślę, że to jest idealny moment. Musimy tu jakoś, wiecie, chodzić gdzieś? O, okej. No to chodź tutaj. To będzie długo trwało, pewnie zanim on tu przyjdzie. Trzy dni później. O, dziękuję. Już jest smutny. No, maczetą możesz to robić. Ciekawe, jak długo będzie to trwało. O, idzie to włączyć światło? Czy samo się zapali? Nie można tego wybrać, więc słabo. O. Co się stało? O nie, Alan! Alan przedziera się przez bujne pnącza z odrobi... O, dzięki, dobra. Nieważne. Wita w tem leniwce, okej. Jest parno i duszno. No, zgadza się. Alan wyłania się z zak- z zakre- zza zakrętu i zauważa grupę leniwców, która zaczyna mu się przyglądać. Rozkojarzony tym widokiem Alan potrąca jedną z niższych gałęzi, płosząc chmarę ognistych much. Agresywną... <laughs> Co? Agresywne owady atakują leniwce i zaczynają przypalać im futro. Muchy? Jak zachowa się teraz Alan? Zostaw zwierzęta samym sobie, odwróć uwagę much. A nie mamy, to jest coś innego. Zostaw zwierzęta samym sobie. Alan postanawia odejść, nie angażując się w ratowanie leniwców. Ma nadzieję, że muchy nie będą dla nich zbyt dokuczliwe. Zwierzęta znikają w gęstwinie drzew. Nagle Alan słyszy przeraźliwy, żałosny jęk leniwca, który najwyraźniej nie został potraktowany łagodnie i zaczyna żałować swojej decyzji. Okej, jest smutny plus pięćdziesiąt, tak? Na trzy godziny. <laughs> Okej, super. Yy, nie dość, że... O, to to awokado. To zbierz, bo sobie może będziemy mogli w ogrodzie zorganizować. Masz dużo tego awokado? A jedno. No dobra, no ale z jednego to później można... O, tu można dalej. Naprawdę nigdy tu nie byłem, więc nie wiem, jak to działa. Kinga tam już siedzi zadowolona. Co jej minęło, czy jak? Może zostańcie najlepszymi przyjaciółkami, to wtedy będziecie miały jakiś nastrójnik zupełnie inny. No i super. I co? Ale nie ma z tego nastrójnika żadnego? Jest. Coś tam jest. <laughs> Kinga i Elżbieta tracą kontakty między sobą. Już się nie przyjaźnią jak kiedyś. Świetne melodie. To może... Gdzie to włączyłaś? A tu jest radio, myślałem, że to jest mikrofala. A nie możesz sobie tutaj zatańczyć z nią? Ehehe. Wyślij do domu. Działania, dodaj do grupy. I nie ma. A zmień stację. Latynoski pop na przykład. Zaraz możecie sobie potańczyć. Dobra. Festiwale mnie nie obchodzą teraz. Nie no, impreza. W kuchni. <laughs> Jak na kwarantannie. Okej, nieważne. <laughs> I ja ci nacisnęłam rękoma? Okej, ma to sens. On będzie smutny jeszcze przez sto lat, nie? A ta maczeta się zepsuła, czy jak? Że... <gasps> A, bo ona... Jednorazowa?
Coś jest nie tak chyba. Może się zepsuła, ale nie widziałem tego komunikatu. Wtem leniwce. Aha, ale teraz są inne opcje do wyboru, więc może będzie coś innego. No dobra, patrzymy, co oni tutaj ciekawego nam napisali. Alan spaceruje przez dżunglę, gdy nagle do jego uszu dochodzi dziwny szelest. Spogląda w górę i zauważa nad sobą stado leniwców, które przyglądają mu się nieufnie. Czy Alan powinien wybrać inną drogę, czy przejść się z leniwcami? Alan stara się nie przestraszyć zwierzaków, ble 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 ble. Nie zostaje pobity swoim niepowodzeniem, że wchodzi prosto w chmarę nietoperzy, nawet tego nie zauważając. Super. No dobra, coś tam pozwiedzałeś, coś tam zobaczyłeś. Co my tu jeszcze mamy? E, do zrobienia. Tu coś jest. Możesz tu otworzyć tą skrzynię. Tutaj nic nie ma, nic nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Aha, bo my byliśmy tutaj, tu otwieraliśmy te dwa przejścia. I tutaj już nic nie ma, tak? Znalazłeś płynny napęd i jakiś posąg. No dobra. Będzie jakaś zawsze pamiątka. Tu jest jakieś przejście. Tu się da? A my tego nie rozcinaliśmy? Gdzie ty jesteś, Alan? Alan! A jak ty... A ja... A, że co? I jak ty tu przyszedłeś? A to jest, że niby tutaj, tak? I coś tu. I teraz my tu wchodziliśmy? I możemy iść teraz tu? No dobra, no to dajesz tutaj. Bo tutaj nie da się iść, nie. Coś mi się wydaje, że to się dobrze Alanowi nie skończy, a on jeszcze nam tutaj dzieciaka nie zorganizował. One dalej tańczą, ale są zadowolone, są uśmiechnięte, więc jak dla mnie mogą dalej tańczyć, nie? No, Alan, dajesz. On już jest chyba wykończony, co nawet? A nie. Pająki? O fujka. E, wracaj. Dobra, ja nie wiem, jak to zrobić, żeby on tu wrócił, ale e, zapraszam ciebie tutaj. E, Kinga, jak ty już jesteś taka zmęczona, to idź po prostu spać. Ty jesteś staruchą, ty już wiesz. A właśnie, jak, jak, jak z byciem staruchem w... No nie mówcie, że ona mi umrze na tym wyjeździe. No tak nie może być. Wszyscy odejdą z tego pierwszego pokolenia już niedługo. A ja dopiero za chwilę chcę organizować trzecie, tylko oni są smutni, więc tak nie bardzo. Moja droga, ja bym wolał, żebyś wyłączyła tą muzykę, bo jak dobrze wiesz, ja nie za bardzo to lubię. I możesz skorzystać z łazienki, a potem pójść spać, bo Alan y, wciąż jest nie wiadomo gdzie. A jest już dwudziesta druga, przypomnę. Nie ma nas w mieście, stara. Ogarnij się. Jak się załatwisz, to możesz potem sobie pójść spać. I widzicie, Kinga zarobiła aż dwieście osiem.
Rzeczywiście mam. A oni jeszcze, przypomnę, że oni jeszcze nie mają pracy, a w kolejny poniedziałek są rachunki za dwa koła. Ja nic, ja nic zupełnie nic nie sugeruję. Dobra, Kindza oficjalnie e, odeszła. Święto dobiegło końca jakim cudem, miało trwać jeszcze dzisiaj. Aha, no bo to są dwa dni, dlatego, dobra, nieważne. Ignorujemy to. E, Kindze minęło. Eli podejrzewam, jak się wyśpi, że już będzie pełno i Alan będzie jeszcze trwał w tym smutku. Więc jakby przedłużanie rodu możemy sobie jeszcze odłożyć na później. Bo wiecie, chciałem od razu się tym <laughs> zająć, że tak powiem. Bo ja bym bardzo chciał, żeby Alan i Adrianna mieli, no, sporo tych dzieci. Tak myślałem, że wiecie, żeby tak się coś zaczęło dziać w tym legacji, bo e, przez to, że mm, umarła nasza Ela, to tak zrobiło się tak w sumie prosto, no bo trójka simów to jest naprawdę proste do ogarnięcia. Nie wiem, czy simowie mogą jakby umrzeć ze starości na takim wyjeździe, ale to się ogarnie. Może byś podała śniadanie, zrób jajecznicę z bekonem, skoro już wstała się, wszyscy śpią. A ja myślisz o Kindze już, że umrze za chwilę? No okej. No włóż tą rękę w lodówkę, czemu nie? Wcale nie boli. Dzisiaj mi się wydaje, że oni spędzą po prostu, wiecie, sobie tutaj e, miło czas nad basenem, ale nie mogę nic kupić. Eee, hehe, aha, bo ja, bym, ja chciałem im zrobić ognisko. Dobra, czyli spędzam czas nad basenem, a potem pójdę sobie do tego baru, czy jakiegoś tego targu, nie wiem jak to nazwać, bo widziałem to tylko na zdjęciach. Zawołaj na posiłek, a ty w tym czasie nie bierz tej fasolki, tylko bierz to, co ja tutaj proszę. E, Alan, ty sobie usiądź, nie będziesz przecież stał, mimo że będziesz plecami do nich. A wy sobie może pogadajcie ostatni raz, bo ja coś czuję, jak za dawnych lat przebywanie. <laughs> O, urocze, no tak. Kto to był? Alan Poniedziałek, nie, nie pamiętam typa.
Abimi Shrosies, Nuloy.
No typa pamiętam i typiarę pamiętam, ale Dwayne, mógłbyś w sumie...
Gabo, Gabo, Pomeran. Tripna, Shuna,
A Dwayne, kto to jest dla ciebie? Znajomość.
Hey.
Aha, bo wy nie jesteście rodziną. A dobra, bo ty jesteś od tego takiego, tego śmiesznego koleżka. Jak wrócimy do domu, to byś mógł zaprosić po prostu rodzinę na jakiś obiad i tyle. Dobra, zajmijmy się twoim smutkiem, bo mnie denerwujesz. Wygłoś jakieś mowy i daj nam wszystkim święty spokój, może ci minie.
Crabel.
Jaka gwiazda tutaj widzę, wokal na najwyższym poziomie. I tak trzy dni, więc to chyba mało co dają, bo musi to chyba cały dzień stać, żeby mu to minęło. Dwa dni zostało, więc jest trochę lepiej. Przegrzanie z powodu temperatury, ale tu nie ma termostatu. I nie mogę go nawet kupić.
Hips Greaseba.
Więc trochę słabo. E, pływaj z i może popływaj e, sobie na razie tylko z Kingą. On do was doko- do, dokończy, dołączy jak trochę się ogarnie. Jakbyśmy zrobili romantyczny i byś jej się oświadczył. <laughs> Jesteś zbyt smutny.
Mm-hmm. Obejmij ją czule, czy coś tam. I wyjaw wielki sekret, nie wiem jaki, ale może jakiś masz. Dobra, Alan, jeszcze płaczki. To są hashtag smutne wakacje. O, zmienił stronę, widzicie? Pewnie tam się lepiej płacze. Zostało mu szesnaście godzin tylko. Ci pozwolę oczywiście się załatwić. A potem wrócisz do płakania i może w tej Sal... Bo ja bardzo bym chciał, żeby oni o to dziecko postarali się tutaj. W tej Salwadoradzie. Wtedy będę mógł mówić, no na wyjeździe. Ja z moim ukochanym. <laughs> No ale podejrzewam, że mi to nie wyjdzie, no bo nie, nie wiem, o której to się kończy doba. Ale już jest osiemnasta, <laughs> więc pewnie za chwilę będzie end. A mu zostało jeszcze jedenaście godzin smutku. Ale już chociaż widzę, że to spada, bo widzę liczbę godzin, a tak to stało w miejscu. Run! I po co się staram zabić ten smutek, jak ona to mi umiera? Kinga, Boże, zaczęłaś moją przygodę z Legacy i odchodzisz. Ej, jest mi przykro. Z Olgerem tak nie, ale Kinga, no ej. Błagajcie, żeby jeszcze trochę pożyła, co? Ej, a może spróbujmy. No nie, jak już odchodzi, to... To jest naturalne, to nie jest tak jak było przy Eli. Czy jednak można umrzeć na wyjeździe? Dobra, sześć dni. siedem godzin. I w obliczu śmierci pogodny plus jeden? Ale on chyba nie będzie miał, e, że śmierć w rodzinie, bo tak jakby on jeszcze nie ten. Dobra, mamy nagrobek, bo wiecie, żeby nie zniknął. Od razu muszę, żeby nie znikała Kinga. Dobra, udało mi się tym razem szybciej niż w dziesięć minut. Ale nie no, ale nie ma już sensu tak naprawdę płakać i tak dalej. No nic, mieliśmy w ogóle gdzieś pojechać, ale ja zająłem się płaczkami i organizacją tego, żeby oni jednak postarali się o to dziecko. Ale widzę, że to nic nie pomoże. W każdym bądź razie Alanowi minie za cztery godziny smutek, a nasza Adrianna będzie smutna jeszcze przez najbliższe sto lat. Za sześć dni to w ogóle nie będę widział, że to spada. O, pięć dni. <laughs> Może na wyjeździe szybciej spada. Ale mogłoby tak być, bo to jest męczące. Tym dryfującym akcentem dzisiaj zakończymy. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. No niestety o dziecko postaramy się w kolejnych odcinkach. Ja was oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, lajkowania moich publikacji i do sekcji komentarzy. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!